Chyba w domu Sybio. Od razu sobie pokosimy. Alundra rolnik. Tu jest Fein. Więc ona to wiedziała, że zginie. Tak jak mówię, chciałem nas poinformować o tym, co tak naprawdę e, później się może zdarzyć. Tak więc nie jest źle. Dobra, lecimy jeszcze raz do góry. Musimy się tam dostać. Tak, gadałem z nią. A z tobą jeszcze nie gadałem. Hmm. Co jest? O, dobra, wreszcie. No i po co mi to mówisz trzeci raz? Czy czwarty? Dobra, musimy się szybko dostać do Mei. Septimus nas poinformował, że e, po, tutaj jak skończymy już na cmentarzu, to musimy się jak najszybciej dostać do snu Mei. On może sporo wyjaśnić. A propos tego, co się dzieje w wiosce. I tak też będzie. To akurat um, Septimus się nie pomyli. Jak pierwszy raz grałem, to naprawdę żałowałem, że ta postać akurat zginęła. Była bardzo, mimo że była dosyć e, dziwną postacią, była bardzo, e, bardzo przyjemną, sympatyczną, że tak powiem. No ale dobra. Koniec z przyziemnymi rzeczami. Musimy ruszyć do Mei. Źle to zabrzmiało, że muszą znaleźć miejsce, gdzie mogą być, yy, że tak powiem, sami. <laughs> Tym bardziej miejsce, gdzie, do którego pójdą.
Do krzaczków. Widać was. <clears throat> Dobra. Szybko, szybko, szybko do Mei. Póki jeszcze śpi, musimy wejść do, chociaż do jej snu. Dobra. Już nawet nie mamy wyboru, czy chcemy wejść, czy nie, po prostu jesteśmy do tego zmuszeni. <clears throat> A to jest sen, w którym, o którym teraz Meia śni. Jest, cofnęła się tak jakby w czasie, jest małą dziewczynką. A przynajmniej młodszą. Na, na razie jej nie będziemy szukać, już cię widzę, tak, schowałaś się w <laughs> genialnym miejscu na widoku, ale okej. Chodzi mi o tą skrzynię najpierw i później będziemy szukać jeszcze jednej, bo chyba tu gdzieś jest też życie. Dobra, najpierw udamy, że szukamy jej. Głupiej dziewczyny. Dobra, którędy by tam do ciebie iść? Tu, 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 tu trzeba będzie skoczyć, to tędy. Hop, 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 hop. Nie, szlak by cię. Aha, tu jest droga, tędy. Mm. Dobra, a tu życie. I to są jedyne dwie skrzynie, które są schowane w tym śnie. Olwie już otworzony, więc o tyle dobrze. Kolejne miejsce, gdzie tak naprawdę ciężko jest się zabić. Oczywiście są tu miejsca, gdzie można tego dokonać. Dla chcącego nic trudnego, tak. Dobra, mamy cię, kuku. <laughs> Nie chcę wiedzieć. Dobra. Coś się otworzyło. Hmm, ciekawe co. Uuu, okej. Dosyć łatwe. I Meia uwolniona ze swojego snu, z pierwszego, z pierwszej części. <clears throat> Musimy oczywiście obejrzeć scenę. Wszyscy tu dają mody do Melzasa. Proszą o litość i tak dalej. I oczywiście tu już będzie sporo rzeczy zapożyczonych później w dwójce, to mogę zdradzić. Gdzie teraz ty się chowasz? Pomyślmy. Może tu gdzieś. Nie muszę cię w to. Nie, ale może tam gdzieś. Tu się też często chowasz. O właśnie, cześć.
Idzie nam odsłonić kolejną, kolejną część swojego snu, tudzież koszmaru, bo ciężko to nazwać tak naprawdę snem. Ale oczywiście nie za darmo. Najpierw musimy dojść do Mei i ją uwolnić. Ta część będzie oczywiście coraz cięższa. Dobra. Uratowana. I druga część snu. Meia i jej matka w jakiejś bibliotece. Zastanawiam się, czego on, one tu szukają. Brak mi też takiej jakiejś interakcji z innymi postaciami, że na przykład właśnie można nimi chodzić. E, niby później jest takie nawiązanie lekkie do tego, ale to wciąż dalekie jest nawiązanie. Ciężko to też nazwać takim nawiązanie do po prostu poruszania się inną postacią. Bardziej robienie czegoś pod dyktando. Będę musiał kiedyś przejść jeszcze raz tę grę, czytając wszystkie dialogi, żeby wiedzieć, co tak naprawdę, dosłownie wszystko, co tam się dzieje. No ale dobra, to jeszcze nie teraz. Szukamy jeszcze raz Mei. Meia, Meia, gdzie się chowasz? Tu będzie na koniec, to ruszymy się tutaj. Pomyślimy. Tu nie. Hmm. Aha, jeszcze się chowa w dwóch fajnych miejscach, takich dosyć... Jesteś tam? Nie macie. Oczywiście dużo tu do szukania jej nie ma, ta lokacja nie jest jakoś bardzo rozbudowana, więc nie ma problemu większego ze znalezieniem. Jak się przechodzi pierwszy raz, to faktycznie szuka się jej troszeczkę długo. Hmm. No naprawdę teraz jej nie znajdę. Pójdziemy tędy. Też nie. To gdzie ty się chowasz? No niech mi nie mówią, że teraz jej nagle nie znajdę, bo się wkurzę. Tu się nie chowa nigdzie. Gdzie ty jeszcze się chowałeś zawsze?
Wiem, co ma otworzyć, ale... A, tu się schowałaś. No widzisz? Ten dźwięk nie wróży za dobrze. Później będzie to... Później będzie to jeszcze lepiej pokazane, co ona tam robi. Strach się bać. Ewentualnie trzeba po prostu się domyślić. Ale to wyjaśni, dlaczego ma tak zrytą banię. Przy tym co... No naprawdę nie trafiłem. Przy tym, co ona robi. Jeżeli ona tak robi w każdym tym śnie, no to... Dobra. Tu jest najciężej pływać, nienawidzę tego. Ale... Dobra. Nie mamy zbyt dużego wyboru. I teraz jeszcze tu musimy wpłynąć. Hop. Dobra. Udało się. Teraz tylko dojść na koniec. Ups. Dobra. Hmm. No gdzie to jest wyjście? O, jest. Tylko nie pamiętam, czy to jest, jest jakiś powrót stąd? Na pewno musi być. No i proszę, jej matka spalona za yy, herezję. To jest... Yy, ten moment jest akurat a propos historii całej gry, kiedy yy, to z, wszyscy zostali, przepraszam, karani za Modlenie się do wielu bogów, bo najpierw mm, takie modlitwy były wznoszone. Później e, król zabronił tego, a wszystkich, którzy łamali ten przepis, właśnie palono na stosie. E, z fabuły gry by tak to wynikało. No ale dobra, szukamy jej dalej. Jeszcze cztery bramy. Jesteś tu już? Nie, jeszcze nie tu. To może tu. Jesteś. Dobra, i teraz kolejne bramy otworzone. Coraz gorzej się robi. Pod względem mm, zagadek, jakie tam są do wykonania, no ale dobra. Za chwilę będę, krótkie cięcie. Dobra, wróciłem. A co ja tu mam do zrobienia? Aha. Na szczęście tu nie muszę zaczynać, nawet jeżeli coś spierdzielę, nie muszę zaczynać od nowa. Znaczy, w sensie, że wychodzić i wchodzić, bo to było chamskie. Chociaż... No właśnie, to co tu teraz te skoki są ciężkie. Szczególnie ten trzeci. To jest pierwszy, to jest drugi i ten. Trzeba wyczaić, wyczuć moment, kiedy można skoczyć na tą kładkę, żeby nie spaść do wody. Hmm. Zagapiłem się na, ten, na tą kolejną kładkę, żeby wiedzieć, w którym, w którym miejscu ona się zatrzymuje, żeby, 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 żeby ją odwalić. Tu okej. Dobra. No. To już było chamskie. A pomyśleć, że kolejne są jeszcze gorsze. Dobra. Dobra. Teraz tu. Aha, to dużo bardziej wyjeżdża.
Proponuję tak. I... O właśnie. Znikaj. Cztery razy uratowana. Cztery sny odbębnione. Tu poszuka... poszukiwania Mei. To od razu dużo lepiej się schowała. Jakby tak się chowała w czasie tego, w czasie yy, tej zabawy z nią, to by było dużo ciężej. To jest to cała jej zabawa wchowanego yy, połączona. Tak właśnie rozpłakiwała się, kiedy, yy, kiedy, kiedy zabito jej matkę. Ale dobra, szukamy dalej. Bo gdzieś teraz jeszcze musi się chować dwa razy. Yy, jeden raz będzie w takim razie tutaj. Najgorszy moment, bo trzeba czekać, aż łaskawie skoczy na głupią kładkę. A my idziemy dalej. Też nie wiem, jak ona to robi, że tu tak wolno, wolno i nagle pyk, nie ma jej i już rozwala yy, z główki kolejne drzwi. Teraz te. <laughs> To jest najcięższe yy, do wykonania. Trzeba trafić tak, żeby... O właśnie. Dobra, dwie trafione, także w miarę szybko poszło. Jestem w szoku. Dobra. I to wszystko, co tu mamy zrobić. Sen, jak widzicie, yy, ciężkawy może być, jeżeli się nie wyczuje wszystkiego. Ale tragedii nie ma. To oczywiście nie wiemy, co ten ktoś powiedział. Wygląda jak Olen, którego, w którego śnie byliśmy swego czasu. Dobra. I jeszcze raz musimy... A co teraz będzie? Wiecie, że nawet nie pamiętam. Wiem, że ona tu gdzieś się chowa. No właśnie, tu jest schowana wielka kryjówka Mei. Przy ostatnim. Podejrzewam, że tu już nie mieli gdzie jej twórcy schować, chociaż byłoby gdzie tak naprawdę, na dobrą sprawę.
Okej. No naprawdę. Och. Taki fail na sam koniec. Dobra, lecimy jeszcze raz. Okej, i proszę, dla-, dlatego właśnie Meia ma problemy z głową. Jak z głowy roz-, głową rozbija te kamienne bloki, to ja się nie dziwię. Tak, tak. Dobra. I tu jest o tyle ciężko, że mamy tylko dwie kładki, z których moglibyśmy... Mm. Aha, czyli tędy nie. No dobra, no to wejdziemy jeszcze raz. Tak. Mamy zrobić tak, żeby rozwalić te dwa krzaki tym jednym płomieniem, a kładki są te rozwalające, więc to jeszcze o tyle utrudnia sprawę, że jeżeli nie będziemy mieli dobrego timingu, to spadniemy po prostu do wody, nie skakując na koniec. Okej. Okay. Próbujemy. No właśnie. I trzeba jeszcze raz. I tak póki nam się nie uda. Aż do skutku. No, rzuć to tu. Fuck. No w taki sposób. Już trochę rozkojarzony jestem, ale dobra. Jeszcze ze dwa razy i się uda. Ja wam to mówię. Tylko nie możemy... Aha, a jakby... Właśnie, bo ja tak zawsze próbuję tam rzucić, a przecież tam jest tak jakby przejście. Hmm. Można by spróbować, nie zaszkodzi.
Zrobimy tak. Tak. Dobra. Tak, tak. Tak. A ja się tak męczę. Zawsze robiliśmy to od drugiej strony. Dobra. I ostatni sen z jej przeszłości. Już najbardziej aktualny. Ukazał się jej Melzas. Nie wiem oczywiście, co jej powiedział. Ona tak pokiwała głową oczywiście. Aha, dobra. Znalazła demona, który jest klątwą dla tej wioski. Też przyszła nas uratować tę wioskę. Z tym, że już nie z polecenia mm, wyzwoliciela, tak jak my, a z własnego widzimisię, bo tak. Dobra, i zostały jeszcze, jak pamiętamy, jedne drzwi, które były tam na samym środeczku. Sen krótki. Coś obawiam się, że nie będzie chyba aż takich bardzo długich odcinków. Dobra, teraz tu. Zabawa w... Yy, spy... Ona tam będzie mówić jak, yy, jakąś tam... Właśnie. Spy... Kacie. Aha, szpieguje słodkiego yy, chłopaka i jeżeli w czasie, kiedy ona to mówi, możemy się przemieszczać. W innym wypadku... Yy, nie widzisz, kłamiesz. No i to jest o tyle ciężkie, że ona coraz krócej to będzie mówić, coraz krócej. Aż w końcu... Mm, aż w końcu nam się uda, oczywiście. Dobra. Teraz będzie krótkie. Dorwaliśmy ją, dobrze. Zaczął poczekać. No i koniec snu. Uciekamy, zanim Meia się obudzi. Nie to... No dobra. <laughs> Będzie zabawnie.
Chinese się po pojawiły. Już ich widzieliśmy przy okazji zwiedzenia pustyni, przynajmniej na jej końcu. Tak więc teraz będziemy tam musieli wyruszyć, oczywiście. Hmm, idziemy do Septimusa, poinformować go o powodzeniu tego, co tam kombinowaliśmy. Koniec. Oczywiście yy, Myra nie słyszała tego, że yy, Septimus się nas pytał, czy udało nam się w końcu dostać do snu Mei i się czegoś dowiedzieliśmy o jej przeszłości. No tak, no bo stojąc obok nas na pewno by nic nie słyszała, jest taka głupia. Ale okej. Dostaniemy coś, czy nie? Nie, dziś nam już nic nie chcą dać, chamy jedne. Ale przynajmniej, nie no, dostaniemy. Nie od Jazza, ale coś tam dostaniemy. W każdym razie to koniec tego odcinka z serii Zagrajmy w Alundra. Ja zapraszam was na kolejne, a tymczasem się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć.